Podsumowanie działu trzeciego o wirusach, bakteriach, protistach i grzybach. Systematyka to dziedzina biologii, której zadaniem jest opisywanie, nazywanie, a także klasyfikowanie organizmów. Organizmy grupuje się w jednostki klasyfikacji biologicznej. Wyróżniamy 5 królestw organizmów: królestwo bakterii, protistów, roślin, grzybów i zwierząt. Gatunek jest podstawową jednostką klasyfikacji organizmów. Organizmy, które należą do jednego gatunku, mają podobną budowę i zbliżone wymagania życiowe. Mogą rozmnażać się płciowo, o ile ten gatunek w ogóle się rozmnaża płciowo, bo są też gatunki rozmnażające się bezpłciowo i mieć płodne potomstwo. No właśnie. Wirusy to małe cząstki zakaźne, które po wniknięciu do komórek organizmów mogą wywołać choroby. Wirusy nie są organizmami, ponieważ nie są zbudowane z komórek, nie wykonują czynności życiowych. Jest to tylko kwas nukleinowy z otoczką białkową i tyle na ten temat. To jest cały wirus. To po prostu się namnaża. Nawet nie rozmnaża, a namnaża. I mamy bakterie. Cechy bakterii. Są organizmami jednokomórkowymi, nie mają jądra komórkowego, są otoczone ścianą komórkową, są cudzożywne lub samożywne, oddychają tlenowo lub przeprowadzają fermentację, rozmnażają się bezpłciowo. I to ładnie pasuje w tym, że mogą rozmnażać się płciowo i mieć płodne potomstwo. Wiemy, że bakterie rozmnażają się bezpłciowo. Może bakterie nie są gatunkami. No cóż. Porównanie cech protistów. Mamy teraz protisty i mam tu przykładowe protisty, tak? Właśnie w protisty wrzucamy generalnie wszystko, co nam nie pasowało do innych królestw. Tak, plus minus. Mamy tak. Pantofelka, euglenę i listownicę w tym przypadku. Odżywianie. Pantofelki są cudzożywne, są drapieżnikami, eugleny są samożywne, bo mają chloroplasty, lub cudzożywne, kiedy z jakichś przyczyn nie mają dostępu do światła. I listownica jest samożywna. Oddychają wszystkie tlenowo. Wszystkie te trzy tlenowo. Rozmnażanie wszystkie jest bezpłciowo oraz listownica może płciowo, ponieważ jest w stanie wytwarzać komórki jajowe i plemniki. Już jest pewne zróżnicowanie. Zresztą to jest wielokomórkowe, są jednokomórkowe. No cóż. Cechy grzybów. Są organizmami jednokomórkowymi lub wielokomórkowymi. Najbardziej znamy grzyby kapeluszowe. One jednokomórkowe, takie jak drożdże. W komórkach mają jedno jądro lub wiele jąder komórkowych. To jest taka cecha charakterystyczna, bo większość z nich ma wiele jąder komórkowych. Ich komórki są otoczone ścianą komórkową i nie mają chloroplastów. Czyli na automacie wiemy, że są cudzożywne, tak? Czyli nie mają chloroplastów, są cudzożywne.
Praktycznie, bo jeszcze jest opcja chemosyntezy, ale to nie grzyb. Ich ciało, czyli grzybnia, jest zbudowane ze szczępek. Oddychają tlenowo lub przeprowadzają fermentację. Trzon, to nazywa się poprawnie trzon, jak ząb trzonowy, owocnik, od owoc grzyba, kapelusz, cóż za mądra naukowa nazwa, i luźne szczępki grzybni. I mamy porosty. Porosty są organizmami zbudowanymi ze szczępek grzyba i komórek glonu. Grzyb chroni glon i dostarcza mu wody i soli mineralnych, a glon dostarcza grzybowi pokarmu, który produkuje podczas fotosyntezy. Porosty są organizmami pionierskimi. Budowa porostu. Mamy te chwytniki, które się wczepiają w podłoże. Mamy zbite szczępki grzyba i luźne szczępki grzyba. I tutaj widać glony. I to wszystko. Mamy podsumowany dział trzeci.